Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło ogłosić wyniki konkursu na najładniejszy wieniec w gminie Kościelec. Pragnę Państwa poinformować, że już od kilku lat komisja wybierająca najpiękniejszy wieniec z gminy Kościelec składa się z przedstawicieli tych wszystkich sołectw, którzy, którzy wykonują wieńce w danym roku. Z tym, że ci przedstawiciele nie mogą głosować na swój wieniec. Więc myślę, że zwykle ten wybór jest jak najbardziej sprawiedliwy. I proszę Państwa, z tego co wiem, no, były olbrzymie problemy, żeby ten najładniejszy wieniec wybrać, ale ostatecznie komisja podjęła decyzję, że najładniejszym wieńcem z gminy Kościelec jest wieniec wykonany przez panie z Dąbrowic Starych.
Panie wójcie, szanowni goście, ale przede wszystkim szanowni rolnicy powiatu kolskiego. Pragnę serdecznie podziękować za dzisiejsze zaproszenie mnie tutaj na waszą uroczystość. W imieniu radnych Polskiego Stronnictwa Ludowego, Sejmiku Samorządowego Województwa Wielkopolskiego chciałbym wam przekazać serdeczne życzenia. Serdeczne życzenia za to, co zrobiliście, co robiliście dotychczas i co zrobiliście obecnie. Za przepiękne plony, które dla was, dla swych rodzin, dla swoich regionów, ale i dla Polski wyprodukowaliśmy. Rzeczywiście mamy się czym poszczycić. Tylko zadowolenie z tych wielkich plonów szybko się, szybko się, szybko mija, bo ceny, jakie za te plony w tym roku uzyskujemy, są znacznie niższe od oczekiwanych. Nie jest to zapewne wina polskiego rządu czy gospodarki. Jest to wynik Przede wszystkim złych, złej, złych kontaktów, jakie, złych czasów, jakie nadchodzą od pewnego czasu.
Coroczne już tradycyjne dożynki.
Pięknych strojach ludowych i pięknie śpiewających i tańczących.
W powiecie kolskim jest to od, już od początku, jak tylko powiat powstał jako samorządowy już od piętnastu lat. Te dożynki obchodzimy, aby podziękować rolnikom za ich trud, za ich pracę, aby spotkać się z nimi, aby spotkało się pozostała część społeczeństwa, aby wspólnie podziękować sobie.
W tym roku w Kościelcu.
Tak, w tym roku w Kościelcu. Oczywiście wcześniej planowali jako decyzyjno, decyzjalno-powiatowo-gminne, no, pozostałe powiatowo-gminne. Cieszymy się ogromnie, że, że udało nam się je zorganizować. Widzę, że i oprawa, i to miejsce w Kościelcu jest bardzo urokliwe i, i, i myślę, że zabiorą tu nasi goście ze sobą wiele wrażeń.
I już, proszę Państwa, zagrajcie gorącymi brawami zespół tańca ludowego Zespołu Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Osobistego w Kościelcu.
Panie starosto, można powiedzieć, że powiat kolski no właśnie też przede wszystkim rolnictwem stoi.
Tak, powiat kolski, w powiecie kolskim rolnictwo mamy dobrze rozwinięte, mamy rozwinięty dobrze przemysł taki przetwórstwa rolniczego.
To będzie prawie godzinny koncert tańca i śpiewu w wykonaniu młodzieży i dzieci z zespołu.
Mamy wiele zakładów pracy, którzy tutaj powiedzmy w tym polu pracują i, i, i myślę, że te dożynki no, koniecznie trzeba organizować w takim powiecie jak nasz. Mamy Wipasz, firmę, która, która jest wiodącą też w kraju, która jest dużą firmą, która dokonuje e, skupu produktów rolnych. Mamy wspaniałą mleczarnię kolską, która jest jednym z bardziej nowoczesnych zakładów w kraju i w Europie. Mamy, e, mamy firmę, e, dobrze rozwinięty przemysł przetwórstwa mięsnego, w ogóle takie koło jakby z Zagłębiem jest takim przetwórstwa mięsnego. Bardzo dużo mamy tych zakładów. Mamy kutnowską hodowlę buraka cukrowego z siedzibą w Straszkowie, która ma wspaniały materiał genetyczny, która stosuje bardzo nowoczesne metody, najnowsze w świecie, właśnie jeśli, jeśli chodzi tutaj o, o produkcję roślin buraka cukrowego, nasion buraka cukrowego. Mamy Agronas, firma, która jest wiodącą, jeśli chodzi w Europie, w produkcji traw, tak więc jest wiele tych zakładów, które, które u nas tutaj funkcjonują. No i jeśli chodzi o samo rolnictwo, mamy wielu rolników na najwyższym poziomie, firmę choć, chociażby w Chodowie Bowinas, która no, jest naprawdę firma, która uzyskuje doskonałe wyniki, które, która jest taką wizytówką w ogóle naszego powiatu. Bardzo nowoczesne rolnictwo, europejskie.
Mieszk- moje gospodarstwo leży w miejscowości Cichmiana w gminie Dąbie. E, Prowadzimy z mężem ponad stuhektarowe gospodarstwo. Nasze gospodarstwo nastawione jest na produkcję zboża oraz zajmujemy się hodowlą drobiu.
No i wybór <laughs> mnie na starościnę jest dla mnie wielkim wyróżnieniem i zaszczytem. Rok był trudny oczywiście. Początkowo jakoś nie zapowiadał się urodzajnie, ale w efekcie urodzaj był. Ale teraz z kolei mamy problem ze sprzedażą, z cenami, więc problemy zawsze są.